Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy Pixel Update w Pet Simulator X. No oczywiście możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobrze, więc jesteśmy już w grze, no i słuchajcie, mamy Pixel Worlda, nowe jajka, okej, Pixel Pety, 4 nowe areny, co? Czekajcie, co jest grane? Huge Pixel Cat, o, no słuchajcie, jeżeli to nie jest za Robuxy, to fajnie jakbym dropnął, bo tak do dziś nie mam ani jednego Huge Cata, słuchajcie, tak. Dalej mamy nowe ekskluzywne jajko i więcej, także słuchajcie, mamy nowy update, sprawdzamy sobie i uwaga, czekajcie, gdzie to jest, jak to wygląda, czy coś się tutaj zmieniło, co? Co jest grane, słuchajcie, mamy aż 4 nowe krainy. Teraz słuchajcie, teraz pytanie, jak tam się dostać, także, no, pierwsze co mi przychodzi do głowy to, że trzeba iść na Voida, także lecimy. No i słuchajcie, tutaj gdzieś powinien być piksel i jest, mamy, słuchajcie, 1, 2, okej, co to jest w ogóle tu za jakieś odliczanie, co jest grane? Dobra, mamy tutaj Pixel Worlda, także sobie od razu podchodzimy. No i słuchajcie, no ja jestem mega, mega podjarany update'em i ej, w ogóle to jest Minecraft, ale kozackie, słuchajcie, jak lubicie Minecrafta, no to macie idealny update, także co, no wchodzimy i lecimy, od razu mogę przejść w ogóle, co to jest tak bez ograniczeń, co jest? Co? Jak tu jest ładnie, słuchajcie, ale ładnie, jakbym w Minecrafta grał. Ej, kozacki jest ten update, czekajcie, nie ma nowych tych, nie ma nowych monet, czyli poczekajcie, zauważmy, że te nowe coiny, one są takie w różnych kolorach. To może oznaczać, że będzie parę światów i te coiny będą obowiązywały na różnych światach. Też słuchajcie, mamy ocean, mamy piksel, może z różnych gier będą jakieś światy. Ej, to by nie było takie głupie i by było bardzo według mnie fajne. Ale myślę, że możemy sobie otworzyć jakieś pierwsze jajko, także o właśnie, ile ja mam coinów, dobra, otwórzmy takie jedno, czekajcie, nie. Ej, Pixel Chick, okej, ale ja miałem chyba auto-delete'a na epiki, także sprawdzimy sobie. I nowy pet ma aż 1 trylion pixel code! Jakie to jest ładne, pokażcie mi go. Halo, mogę go wziąć? O, chyba mogę, a czekajcie, wziąłem dwa pety. Ej, jaki ładny jest ten pet. Ej, dobra, ten update jest, słuchajcie, kozacki, aż mi się zachciało grać Pet Simulatora, ale no co, lecimy, kupujemy wszystkie areny, tutaj jakieś, ło, tu jest w ogóle na fioletowo, tu w ogóle jakaś, co to jest, jakiś wodospad, jakie to jest ładne wszystko. Ej, giga ładne, giga ładne. Dobra, lecimy dalej. 1 bilion, ej, ale mnie chyba na to nie stać, słuchajcie. Na 1 bilion mnie raczej nie stać, dokładnie, także no niestety będziemy musieli troszkę poekspić, także o, może wezmę Equip Best, no ale słuchajcie, w końcu jakieś nowe pety będą i właśnie dzisiaj o 19 będzie bardzo ważny merchant, ponieważ no wiecie, pierwszy merchant, no będzie trzeba coś dropnąć, coś fajnego kupić. Teraz słuchajcie, lecimy dalej i uwaga, ile ja tu mam, ej, nawet chyba szybko leci, czy mi się wydaje, właśnie nie wziąłem boostów, słuchajcie, także lecimy sobie i weźmy sobie jakieś fajne boosty, czekajcie, właśnie nowe ekskluzyw jajka, Co to są za pety? Ej, czekajcie, czy ten pet nie był już kiedyś w grze i czy oni zrobili huge wersję tego peta? Okej, no to trochę dziwne, to nie powiem. Żadnych nowych Game Passów z tego co widzę nie ma, a tutaj widzicie, aż się prosi, aby dodać jeszcze jeden Game Pass. Ha, ja mam wszystkie boosty tutaj na 2 dni, no tak, bo przecież ja sobie maksowałem. Także weźmy sobie jeszcze triple coiny, słuchajcie, i weźmy jak najbardziej na maksa, bo w sumie czemu nie? No i zobaczmy, czy to coś pomoże, czy teraz będę dropać szybciej i uwaga, chyba będę. Teraz pytanie, czy tutaj się bardziej opłaca otwierać, czy się bardziej opłaca otwierać na Axolot skrzynce? Więc może przejdźmy na tą skrzynkę, zobaczmy, czekajcie, właśnie, Pixel Forest, Pixel Kyoto, Pixel Alps. Aha, to są Alpy, no tak, a tam to ja nie wiem, co to jest. No powiem wam, no, jest tutaj ładnie, jest pikselowo, ale jeśli miałbym porównywać do Tech Worlda, to szału nie ma. Tak jakbym był szczery, myślałem, że mogłoby być troszkę więcej. Co prawda, no wiecie, jakbyśmy w Minecrafta grali generalnie. Chociaż, no, jak mówiłem, no pamiętam na Tech Worldzie, jak dodali potem te alieny chyba, te ostatnie krainy, właśnie, to była kraina Alien Forest, Giant Alien Chest, no to robiło wrażenie, bo pamiętam, tam było giga ładnie. Teraz już, co prawda, powiem wam, nie robi jakiegoś dużego wrażenia, chociaż no, ma swój klimat, ale słuchajcie, może otwórzmy jajko, czekajcie, na którym jest stać, okej, otwórzmy te jajko, ponieważ jestem giga, ty huge cat, dobra, otwieram, okej, nie stać mnie, co jest grane i co? I legenda! Legenda za pierwszym, ale kozacko, ile ma legenda? 6 trylionów? Co? Ej, to nie jest jakieś dobre. Nie wiem, czy te pety się opłaca. Dobra, otwórzmy jeszcze jedno i znowu legenda. Aha, czyli tu się tylko da legendę wydropić, czy co? A nie, jest jeszcze słabszy pet. Okej, ale do szału nie ma, no tyle wam powiem. Myślałem, że no wiecie, Pixel, no nie, no ja bym chciał huge cat, jakby mi stąd huge cat wleciał, to by było super, ale z tego co widzę, to nic nie ma. No powiem wam, na razie szału nie widzę. O, jaki ładny slime! Ej, on jest giga ładny, powiem wam. No dobra, może niech na razie tak będzie. Weźmy sobie za to gifta, no i co, słuchajcie, o, co się dzieje? Okej, więc dostaliśmy gifta, no i co? Ja myślę, że widzimy się, jak troszkę uzbieram monet. No i słuchajcie, w końcu udało mi się, mam 1 bilion coinów, także podchodzimy, no i co, kupujemy za Rainbow Coiny tą ostatnią arenę, więc kupione. No i słuchajcie, mamy, co jest? Ej, to jest ładnie, ej, to ma taki trochę klimat Dungeona, coś takiego, nie wiem, mogę się mylić, ale zobaczcie tą skrzynię, ile ona ma, co jest gra?
Słuchajcie, co jest grane, jakie to jest potężne w ogóle, to jest takie ładne, a utknąłem, nie no, spoko, spoko. Powiem wam, że ta kraina robi wrażenie, tak, ta kraina robi wrażenie, chyba mi się najbardziej podoba ze wszystkich, to w ogóle, co to jest? Ej, powiem wam, no, nawet to nieźle wygląda, ale musimy zauważyć jedną rzecz, że mianowicie, no, nie zapowiada się, żeby tutaj był jakiś, nie wiem, kolejny hacker portal, czy coś, mogę się mylić, ale jak na razie ja nic nie widzę, co jest w ogóle jakieś złoto, no, ale wracając do tematu, czyli mi się wydaje, że po prostu po tych czterech krainach nie dostaniemy już raczej nic z Pixel i po prostu wydaje mi się, że dalej będzie jakiś inny świat. Możecie pisać w komentarzach, jak myślicie, co będzie jakby w kolejnych update'ach, bo w sumie jest to dosyć ciekawe. Też mnie ciekawi, co dalej tutaj Preston wymyśli, czy nie wiem, czy to będzie już jakiś koniec, czy coś jeszcze wymyśli, także no. No ale słuchajcie, prawie nam już się niszczy ta cała skrzyneczka, także no wypadałoby tutaj ją zniszczyć do końca, ponieważ no ja myślę, że ja muszę to sprawdzić, ile dostaniemy Rainbow Coinów, ponieważ jeśli to odda, no to będę mógł nawet otworzyć jeszcze jajko, także będzie bardzo fajnie, ale zobaczcie, jak to leci, to już się kończy już za chwileńkę. Oczywiście pewnie nie dostanę jakoś dużo, bo jak ja dołączyłem, to było gdzieś to w połowie, także to no wbijamy to. No i słuchajcie, zniszczyłem, mam aż 200 tysięcy tego, także chyba oddało, słuchajcie, chyba oddało. Lecimy sobie na Pixel Forest i myślę, że robimy sobie szybki opening, bo nie będę otwierał tych jajek, ja od razu lecę w goldy, albo nie, czekajcie, nie, bo to no w sumie dosyć mało bym otworzył, także słuchajcie, mam pomysł, weźmy sobie wszystko, weźmy sobie coś takiego i lecimy, może jakiś mythical, a same legendy, właśnie nie wiem, czy nie wyłączę autodelete'a na te legendy, no ale żeby nie było, otwieramy dalej, lecimy, a na to mnie już nie stać, słuchajcie, dobra, może coś jeszcze, nie, no znowu legenda, proszę, proszę, ten huge, cat jakby mi wyleciał, słuchajcie, huge, mythical! Mamy mythicala, ale kusowski, jaki ładny. Pixel Demon, dobra, jak mi wyleciał, słuchajcie, mythical, to musi mi wylecieć nowy huge cat, tak, musi mi wylecieć nowy huge cat, chociaż to jest pewnie, nie wiem, niewykonalne, co? No jak ja mam to ekwipunek full? W ogóle 8 trylionów on ma, no nieźle, nieźle. Aha, czyli ja mam ekwipunek full, no nieźle, także co? Update sem na bardzo fajny, myślę, że gdzieś tak 9 na 10, ponieważ są aż 4 nowe krainy, a nie, że nie wiem, są jakieś 3 i reszta zostanie dodana później, tylko mamy od początku do końca cały świat, ale powiem wam, że dosyć szybko się w sumie uzbierało i tak powiem wam, znowu już nic nie ma. No i teraz znowu tylko będzie trzeba expić, no i czekać na merchant i wbijać na najlepsze pety. Ja się oczywiście o to postaram, więc co? Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, wpadajcie jeszcze na Discorda, do którego linka znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, no i cześć, siema, elo!